Zobaczcie, jak wygląda róża w pierwszej klasie. Przyjrzyjcie się, tu jest pień od dzikiej róży. Zobaczcie, co tutaj macie na górze. Ile odnóg wychodzi z łodygi i dookoła. Nie na jedną stronę tylko, tylko macie oczka założone z każdej strony. Tu jest na dwa oczka, ale zobaczcie, ile pędów wyszło z tych dwóch oczek. Tak jest wyprowadzona róża. To są róże w klasie pierwszej. One mają zwiększoną też mrozoodporność, ze względu na to, że zobaczcie, żeby taka korona powstała, to i badyl musi być gruby. To jest róża dzika. Wiele osób, słuchajcie, wycofuje się z produkcji róży na terenie całej Polski, dlatego że róża jest no, problematyczna w produkcji. Nikt nie chce tego robić, bo to jest ciężka praca chyłkiem, tak, bo to jest przede wszystkim róża krzaczasta, żeby ją zaokulizować, ona musi być okulizowana przy samej ziemi. Wszystko robisz chyłkiem, w krzaczorach kolczastych. To już nie chodzi o to, że tam założysz ten pączek w okulizacji, ale to później jeszcze trzeba rozwiązać te folijki, później trzeba to przyciąć. No nie chcą, młodzi nie chcą już w ogóle tego robić. Starsi ludzie jeszcze robią, ale słuchajcie, już jest znikoma ilość ludzi, którzy robią róże.